Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dziś kolejny odcinek ze Schindlerów. Dzisiaj jesteśmy w Poznani. Pojedziemy na piętro pierwsze. Proszę, mamy Schindlera. 3000 kg, 40 osób. Proszę bardzo. Jak chronić się przed koronawirusem? Hehehehe. Tą kabinę poślemy na -1, a pojedziemy drugą kabiną na parter i sobie winda jedzie. No i mamy te pudełka od tego całego zasilania. Zobaczcie, obczajcie taki trik. Kliknąłem tutaj i tu też się świeci. O, przyjechała druga kabina, tak jak oczekiwałem. Windy. Okej, drzwi się potwierały. Pojedziemy na parter. Ten sam Schindler, tylko trochę bardziej popsuty. To logo. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Cześć i czołem.